Są produkty, na które bardzo często nie zwracamy uwagi. Często traktowane są jako dodatek na przykład do pieczywa, do sałatek i nawet nie zdajemy sobie sprawy, że mogą diametralnie zmienić nasze życie, wspomóc nasze zdrowie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o niesamowitych właściwościach pestek dyni, ciekawostkach i jak rozkroję tą dynię, to pokażę Wam, jak przyrządzić mleczko w naturalny sposób na wsparcie zdrowia i walkę z pasożytami. U mnie w spiżarni jest jeszcze kilka dyń do wykorzystania. Jeśli macie piwnicę bądź jakieś takie chłodne pomieszczenie, to dynia może przeleżeć bardzo długo. Rozkroiłam dynię i teraz mam za zadanie powyjmować wszystkie pestki. Oczywiście dużo pestek jest pustych, więc te puste odkładamy. Używamy tylko tych pełnowartościowych. Pestki dyni to niezwykle wartościowy element diety, który był ceniony już od czasów starożytnych. Dynia pochodzi z Ameryki Środkowej, gdzie uprawiano ją od ponad 7000 lat. Pestki tej rośliny były wykorzystywane nie tylko jako źródło pożywienia, ale w celach leczniczych przez rdzennych mieszkańców obu Ameryk. Pestki są prawdziwą skarbnicą zdrowia, wszyscy o tym wiemy, rzadko jednak ich używamy, a nawet jeśli, to kupujemy już takie wyschnięte i jeśli mamy już tą swoją dynię, bądź ją kupujemy, to ja wiem, że te pestki i tak lądują w kompoście bądź w śmieciach, a część z Was idzie do sklepu i kupuje pestki już takie ładne, wysuszone. Więc tutaj taka mała uwaga. Produkt, który będzie nam potrzebny do przygotowania mleczka na pasożyty, to pestki świeże. Świeże, wyjęte prosto z dyni, nieususzone. Jeśli chodzi o wartości odżywcze pestek, to możemy wymieniać, wymieniać i wymieniać, ale ja skupię się na najważniejszych. I numer 1 to kukurbitacyna. Jest to substancja, która poraża układ nerwowy pasożytów, które znajdują się w układzie pokarmowym. Więc jeśli będziemy używali takiego mleczka z pestek dyni, to pozbędziemy się pasożytów z układu pokarmowego. Pewnie za chwilę padnie pytanie, a skąd, Kasia, ty chciałabyś się jeszcze tych pasożytów pozbyć? To wyobraźcie sobie, że w naszym organizmie Pasożyty są wszędzie. W płucach, nawet w mózgu, w mięśniach i tych mieszkańców mleczkiem z dyni, z pestek dyni się nie pozbędziemy. Tutaj trzeba zastosować inną kurację, czyli po kuracji mleczkiem z dyni można zrobić taką pełną kurację Huldy Clark. Ja Wam zrobiłam nawet zdjęcie, ziołowy program likwidacji pasożytów. Jest to troszeczkę skomplikowane, chociaż raz jeśli się przejdzie ten proces, to już jest następnym razem łatwiej. Stosując się do zaleceń dr Huldy Clark, likwidujemy pasożyty poprzez używanie mocnej nalewki z łupin orzecha czarnego, może być z zielonego orzecha. Używamy kapsułek z piołunu i kapsułek z goździków. Oczywiście wcześniej sami sobie to zbieramy i przygotowujemy. A teraz wracamy do naszego mleczka z pestek dyni i odpowiem Wam, jakich pasożytów możemy pozbyć się, używając tych małych pestek. Mianowicie jest to tasiemiec uzbrojony i nieuzbrojony, owsiki, glista ludzka oraz tęgoryjec dwunastnicy. Kukurbitacyna nie podrażnia śluzówki żołądka i jelit, jak również nie wchłania się do ludzkiego organizmu z przewodu pokarmowego. Następnym ważnym składnikiem, który jest w pestkach dyni, jest cynk. Jest to kluczowy minerał, który wspiera układ odpornościowy, zdrowie skóry i włosów oraz funkcjonowanie prostaty u mężczyzn. I tutaj warto wspomnieć o tym, że pestki dyni są jednym z najlepszych i naturalnych źródeł cynku. Mamy oczywiście też magnez, niezbędny do prawidłowej pracy serca, układu nerwowego, naszych mięśni, kwasy tłuszczowe omega-3, omega-6, które wspierają zdrowie serca, redukują stan zapalny w naszym organizmie, poprawiają funkcjonowanie mózgu. Przygotowując też mleczko w ten sposób, jak widzicie, piękne mamy mleczko, mamy tutaj dużo błonnika. Nie możemy też zapomnieć o witaminie E, witaminie C, tiaminę mamy też, ryboflawinę, niacynę, kwas foliowy, witaminę B6, a także witaminę A i witaminę K. A oprócz cynku i magnezu znajdziemy też wapń, żelazo, fosfor i potas. Zanim powiem jeszcze o bardzo ważnym aminokwasie, który zawierają pestki dyni, to chciałabym Wam przedstawić pokrótce, jak ja zrobiłam to mleczko. Potrzebujemy tak mniej więcej 250-300 gramów pestek dyni świeżych. Wrzucamy je do blendera, dolewamy jakieś mniej więcej 200 ml wody.
Pamiętajcie, że woda nie powinna być z plastikowych butelek i starajcie się w miarę możliwości takiej wody nie pić. Kiedy wszystko już prawidłowo zmiksujecie, to macie takie mleczko, jak widzicie na załączonym obrazku. Swoje mleczko przelewam do dwóch szklanek z tego względu, że mam tutaj jeszcze kompana obok, który pomoże mi je wypić. I ja dzisiaj będę piła po prostu to mleczko dla wartości odżywczych. Natomiast jeśli Wy chcecie sobie zrobić takie proste odrobaczanie produktami, które moim zdaniem każdy ma w swoim domu, czyli marchew, kiszone ogórki, chrzan, pestki dyni. Widziałam dzisiaj na bazarze, są takie bardzo małe dynie, można je kupić i zrobić sobie takie mleczko. To w pierwszej linii opisu podam Wam link, a będzie to ścieżka do bardzo krótkiego filmu pani Barbary Kazany. Ona tam świetnie opisuje, jak można w prosty sposób przeprowadzić domowym sposobem odrobaczanie. Także zaglądajcie do opisu filmu. A ja bym jeszcze chciała wspomnieć o aminokwasie, który kryje się w pestkach dyni i jest to tryptofan. Odpowiada on za jakość snu, pobudza produkcję serotoniny, a jak wiemy, serotonina jest hormonem szczęścia i tutaj na pewno niewielu z Was wie, że niedobór tryptofanu jest jedną z przyczyn depresji i zaburzenia naturalnego cyklu dobowego. Także pestki dyni nie tylko na odrobaczanie, ale mogą nam dać dużo szczęścia i dużo spokoju, ponieważ magnez w nich zawarty daje nam takie ukojenie, relaks i lepszy sen. Sprawdźcie, a nie pożałujecie. Poproszę o łapki w górę, serduszka w komentarzu, udostępniajcie ten film. A teraz dziękuję Wam bardzo i do usłyszenia.